Jeżeli kojarzycie mnie z Gramy na Maxa, to wiecie, że w podcaście GNM Plus wspominałem ostatnio, że trochę się niepokoję, jaką grę zrobi Tango Gameworks, ponieważ wyciekła nazwa tego projektu Hi-Fi Rush i pomyślałem sobie, że to pewnie może jakaś gra online, gra usługa, coś w tym stylu. Natomiast nie mogłem się bardziej mylić, ponieważ niespodzianka wielka i to mi się w ogóle bardzo podobało. Nie oglądałem konferencji Microsoftu, na której ujawniono ten projekt, no ale zerknąłem potem na podsumowanie i patrzę, że Tango Gameworks nie tylko zapowiedziało, ale też od razu opublikowało, no nie od razu, bo chyba 4-5 godzin po tym evencie Microsoftu, ale tego samego dnia Hi-Fi Rush trafiło już do sprzedaży na Steamie, na Xbox Store, na PC i na Xboxach właśnie. No i oczywiście jak to gry Microsoftu, gra jest w Game Passie od początku, ale już teraz wiem, jakby gdyby nie fakt, że mam Game Pass wykupiony praktycznie do końca roku, to naprawdę nie czułbym się źle, wydając te ponad 100 zł na tę produkcję. Za mną są jakieś 4 godziny, już prawie 5 i myślałem, że już będzie koniec, że to będzie jakaś taka mniejsza gra. Tymczasem okazuje się, że, bo zerknąłem specjalnie na YouTube'a, na playthrough innych graczy, ile ta gra w ogóle trwa, z ciekawości czystej. No i okazuje się, że niektórzy przechodzą ją w 8 godzin, niektórzy nawet w 10 czy 11, więc to jest naprawdę jak na slashera całkiem sporo. Bo to właśnie slasher, to gra akcji trzecioosobowa, sami zresztą widzicie, o co chodzi. Kojarzy się z takimi tytułami może jak Devil May Cry, tylko oczywiście jest bardziej przystępna dla młodszych na przykład, bo nie ma tu krwi, nie ma tu jakichś strasznych demonów. Jest to wszystko bardzo kolorowe, bardzo takie pozytywne, jak z kreskówek. Niektórym się kojarzy z Jet Set Radio. Ja nigdy w Jet Set Radio nie grałem, więc się nie będę wypowiadać, ale oczywiście ważny element tutaj to też fakt, że to gra rytmiczna, tak więc jest to slasher, gra, w której skupiamy się na tym, żeby jak najlepiej wykonywać różne kombosy, serie ciosów i tak dalej. Mamy uniki, mamy podwójny skok, w ogóle walka jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna, ale nie wyróżnia się jakoś może szczególnie, ale właśnie dochodzi do tego ten element rytmiczny, to znaczy cały czas w świecie gry słyszymy muzykę w tle, cały czas jakieś elementy otoczenia wybijają rytm, na przykład jakieś, nie wiem, światełka na ścianach albo jakieś rury się poruszają obok, zawsze w tym samym rytmie przez całą grę. A dodatkowo jak chcemy, możemy wcisnąć jeden przycisk, żeby widzieć dosłownie rytm wbity na dole ekranu, jak nam trudno jest wyczuć go słuchem, że tak powiem. I w rytm tego porusza się, w rytm muzyki, w rytm bitu porusza się wszystko, nawet kroki naszego bohatera. I kiedy my atakujemy w rytm, zgodnie z rytmem, równiutko, to zadajemy większe obrażenia i mamy wtedy po prostu lepszą ocenę, bo każda walka, każda potyczka z przeciwnikami, jak na przykład w Devil May Cry, jest oceniana literką S, to jest, prawda, bardzo dobra, potem A to trochę już gorsza, B, D i C to już gorsze oceny, więc przyznam szczerze, że w żadnej grze tego typu nigdy mi tak nie zależało na osiąganiu co najmniej tej rangi S. Może dlatego właśnie, że tu chodzi o ten rytm jednak i bardzo mi zależało, żeby go zawsze wyczuwać, co mi się często nie udawało też. Ta gra mi udowadnia, że mam trochę problemy, może nie z rytmem, bo tu jest taki drobny problem, powiedziałbym, i to moja może osobista, jakby subiektywna sprawa, Ale chodzi mi o to, że czasem patrząc na to, jak gram i patrząc na moją postać, za bardzo skupiałem się na animacjach, na patrzeniu na animacje. I to mi trochę przeszkadzało w odpowiednim jakby kontrolowaniu rytmu. Bo tutaj ważne jest to, żeby uderzać przycisk ataku, czyli w moim przypadku lewy przycisk myszy, dosłownie w rytm, tak? Czyli ósemkami mamy podstawowy atak, jeżeli chcemy atakować na przykład tylko ciężkim, to wtedy czwórkami lepiej. Czyli na przykład podstawowy combo 4 ataki lekkie to jest cyk, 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 cyk. I mimo że te ataki, każdy kolejny atak nie uderza wroga dosłownie na kolejne cyk, że tak powiem, to właśnie jak tak gramy, to jest wtedy perfekcyjnie i o to chodzi, żeby właśnie w taki sposób się wczuwać i wpasowywać w rytm. I trochę idzie się do tego przyzwyczaić, natomiast jak już wsiąkniemy w to flow walki z tym rytmem, no to jest naprawdę, naprawdę świetnie. A jeżeli, nie wiem, no boicie się tego <laughs> albo wiecie, że nie macie dobrego wyczucia rytmu, to i tak jakby żadna strata, bo te obrażenia bez wczuwania się w rytm też są jakby, to nie jest tak, że w ogóle nie zadajecie obrażeń wtedy, tylko są troszkę mniejsze. Szybko trafiamy do takiej naszej pseudobazy, bo w ogóle akcja się dzieje w jakiejś wielkiej, na terenie ogromnej konglomeracji, takiej fabryki robotów, różnych protez robotycznych i tak dalej. Jest to wszystko przerysowane, komiksowe, mamy oczywiście wyśmiewanie się z kapitalizmu i wyzysku pracowników, bla bla bla, oprawa graficzna mi się akurat bardzo podoba, bohaterowie jak z jakiejś kreskówki właśnie dla młodzieży. Jest to wszystko bardzo fajne, bardzo przyjemne dla oka, ale dla mnie najważniejsza jest to oczywiście walka, fabuła jakoś mnie specjalnie nie wciągnęła. Projekty bossów są bardzo fajne, zarówno wizualnie, jak i mechanicznie. Szybko zyskujemy dostęp do bazy, tak jak powiedziałem, gdzie możemy, chociaż nie tylko w bazie, bo ulepszać postać możemy też przy takich ekranikach, które się pojawiają poza bazą nawet naszą, tylko w trakcie normalnie leveli i tam standardowo dla gatunku wykupujemy nowe kombosy, wykupujemy nowe umiejętności specjalne, nie tylko dla naszego głównego bohatera, bo jakby w takich grach uważam, że odkrywanie takich różnych mechanik zaawansowanych jest przyjemne samo w sobie, więc nie pokażę wam tutaj wszystkiego, ale na przykład możemy tutaj jak w bijatykach typu Marvel vs. Capcom przywoływać kogoś na pomoc. Zdobywamy sojuszników tutaj i jednym przyciskiem przywołujemy ich na pole walki, żeby wykonali jakiś swój rodzaj ataku czy ciosów. Na przykład mamy na początku dziewczynę, którą przywołujemy i ona strzela do przeciwników. Na przykład po to, żeby przełamać ich tarcze, których sam nasz bohater nie może przełamać, ale po prostu też można ją przywołać, żeby po prostu atakowała innych wrogów, normalnych przeciwników bez tarcz także, swoim elektrycznym jakimś, prawda, plazmowym karabinkiem, czy cokolwiek to jest. Więc to mi się bardzo spodobało, bo nie kojarzę takiej funkcji z innych slasherów, żeby przywoływać kogoś jednym przyciskiem, tak jak właśnie w bijatykach typu Assist Fighter. Ja bardzo lubię takie bijatyki, jak wiecie, Dragon Ball FighterZ na przykład, nie? I tego typu rzeczy. Więc mi się to spodobało całkiem. I potem jeszcze inne postacie nam dochodzą, ale to już sami odkryjcie, jakie to są postacie, jakie mają fajne ciosy, bo możemy pomiędzy nimi jakby przebierać w trakcie walki, przywoływać jaką chcemy. A pomiędzy walkami z przeciwnikami, pomiędzy walkami z bossami eksplorujemy tę kolorową placówkę, korporację i mamy różne elementy platformowe, unikanie jakichś spadających na nas zgniataczy śmieci albo po prostu skakanie po platformach. Potem mamy też takie proste rzeczy typu tu musisz strzelić w przycisk, żeby jakaś platforma uruchomiła się i przejechała obok, żebyś mógł na nią wskoczyć i dotrzeć gdzie indziej. Mamy też troszkę sekretnych takich pomieszczeń, trochę ukrytych po bokach, żeby znajdować więcej waluty, za którą kupujemy skille, więc ten element taki pomiędzy walkami, jakieś tam właśnie skakanie, trochę elementy zręcznościowe, też są tu bardzo przyjemne, więc to po prostu bardzo, bardzo przyjemna gra. I wiem, że nawet trochę głupio może robić materiał o takiej grze, bo pewnie wiele, wiele osób po prostu w nią już zagrało albo zagra, bo jest w Game Passie właśnie. Ale jeżeli nie, jeżeli dopiero się o niej dowiadujecie jakimś cudem, albo jeżeli, nie wiem, no nie mieliście ochoty czy szansy spróbować i się zastanawiacie, to naprawdę warto, naprawdę. To jest, podejrzewam, że to jest gra, o której będę pamiętać pod koniec roku. Może nie będzie w moim jakimś top 3 ścisłym czy coś takiego, ale to naprawdę bardzo, bardzo fajny slasherek. Zastanawiam się, czy bez Game Passa ta gra też by powstała, bo pamiętam, kiedy po premierze gry Pentiment Josh Sawyer ze studia Obsidian mówił, że no Pentiment by nie powstał, gdyby nie Game Pass, bo bez Game Passa ta gra nie zyskałaby odpowiednio dużego grona odbiorców i wydawca nie chciałby jej sfinansować. I bardzo jestem ciekaw, czy podobna sytuacja miała miejsce tutaj, czy ta gra, czy Hi-Fi Rush powstałoby w ogóle i zostało wydane, gdyby nie fakt, że Bethesda należy już do Microsoftu i że właśnie ich gry trafiają do Game Passa. Swoją drogą Tango Gameworks udowodniło też tutaj, że nie tylko na horrorach się znają. The Evil Within mi się podobało, dwójka jeszcze bardziej mi się podobało, Ghostwire Tokyo było ok, nie najlepsze, ale naprawdę było jak dla mnie w porządku. Natomiast Hi-Fi Rush podoba mi się bardziej niż Ghostwire Tokyo, jeżeli chodzi o gameplay i polecam po prostu każdemu. Także tak, koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak wam się gra podoba i jeszcze jedno mi powiedzcie, mam taką do was prośbę, trochę prywaty. Obejrzyjcie mój materiał z Forspoken, albo jeżeli już obejrzeliście, to spoko, dzięki. I teraz po wysłuchaniu tego materiału powiedzcie mi, jaki styl materiałów wam się bardziej podoba. Czy taki jak ten, gdzie mam tylko przed sobą trochę notatek i na ich podstawie nagrywam taki strumień świadomości troszeczkę na temat moich wrażeń z danej gry, czy właśnie materiały w stylu tego o Forspoken, które są w 100% czytaniem napisanego wcześniej skryptu w Wordzie. Bo w sumie jestem ciekaw, jakie materiały się bardziej ludziom podobają. W Eurogamerze pamiętam, że nie miałem okazji zadawać nawet takiego pytania, więc nie jestem do końca pewien. Także będę wdzięczny za opinię w tym temacie. Ale teraz to już by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, a tak zaspoiluję, że kolejny materiał będzie z Dead Space Remake.